No dobra, słuchajcie, dotarłem do kolejnego punktu. Chciałem zobaczyć, jak wygląda. Czyli widać, że ta nowoczesność też wkroczyła na Podhale, też wkroczyła tutaj. Musiałem się zatrzymać na jakieś szybkie jedzenie. Dzisiaj <clears throat> standardowo serek pleśniowy i do tego bułeczka poranna. Jest godzina 15. Ja mam taki na razie obiad z widokiem na Tatry, na Podhalu. No niestety tutaj już wyszedłem z lasu i wszędzie dookoła, jak widzicie, są łąki. Tam jest jedno drzewo, sosna, ale daje cień tylko na asfalt. Więc muszę konsumpcję przeprowadzić. No, wykorzystałem taką skoszoną łąkę. Nie będę przecież siadał w łące nieskoszonej, która jest po lewej stronie, nie? No i spożywam, poprawię to sokiem pomarańczowym i będę szedł dalej za chwileczkę. Ale nie śpieszy mi się. Dzisiaj robię naprawdę taki spacer. Gdzie dojdę, tam dojdę. Jak nie dojdę do punktów docelowych, to nie dojdę, no. Jak mi się odechce, to nie będę na siłę cisnął. Stare Bystre i Sośnica już mam zrobione. No dobra, pojadłem, popiłem sokiem pomarańczowym. Wracam na asfaltowy szlak. Czapeczka na głowie jest, ponieważ to słońce dzisiaj operuje bardzo intensywnie. Nie chciałbym jakiegoś tam, wiecie, przegrzania dostać. Luźno spasowana, żeby głowa sobie oddychała, a nie jakaś tam ściśnięta. Nie ma jakiegoś ogromnego wiatru. Nie grozi mi, że gdzieś ona tam wyfrunie i poleci, nie? O, trochę cienia. No jest dzisiaj bardzo cieplutko, tak przyjemnie, ale nie upalnie i to jest duży plus. No i idę dalej. Mijam tą sosnę właśnie, o której mówiłem, że daje cień. No ale jak widzicie, daje cień na asfalcie. Na asfalcie nie chciało mi się siedzieć. <clears throat> Co prawda tu jest jakaś tam łąka skoszona, ale też ten cień jest taki minimalny. No i widok. Ja chciałem sobie oglądać Tatry podczas posiłku. Tutaj wyraźnie zaznacza się temat jeszcze nieskoszonych łąk. Prawdopodobnie na dniach pojawią się ciągniki i kosiarki i będą to robić.
No a ja powinienem za chwilę wkroczyć w Sołtysi Bór. Taka ciekawostka. Sołtysi Bór, jak tam wkroczę, to wam pokażę, jak to wygląda w czasach obecnych na Podhalu ta strefa. W dole otwiera się <clears throat> Stare Bystre, miejscowość. Ona jest taka, <clears throat> no, rozległa, trzeba zaznaczyć, bo nie dość, że ciągnie się tutaj pod Tatrami dolinką, w której płynie potok, który kiedyś obfitował w naprawdę okazałe pstrągi <clears throat> i bardzo dużo wędkarzy przyjeżdżało tutaj nad ten potok łowić pstrągi. To jeszcze oprócz tego to Stare Bystre wynosi się tam delikatnie i za tym lasem <clears throat> są jeszcze domy. Tutaj jest Turbacz. Tam jest Lubań. No i coś jeszcze tu się pojawiło ciekawego. Co to jest? Aha. A, to będzie ten komin w Nowym Targu. Jak się jedzie Zakopianką, to się po prawej stronie go mija koło stacji paliw. Na pewno kojarzycie. No i jeszcze jedna taka fajna ciekawostka. Tutaj szczyty mają nazwy takie typowo góralskie i chociażby ten, który macie teraz przed oczami, nazywa się Juhasi Groń. Za nim znajduje się słynny Giewont. Tak, to jest właśnie ta góra. Zobaczcie, że ten Giewont na tle Tatr, on jest taki, no, niziutki, nie? Chociaż tu już trochę się wyeksponował, jak podszedłem bliżej. Natomiast wcześniej, jak tam byłem, no to ten Giewont był zdecydowanie mniejszych rozmiarów. On jest zdecydowanie mniejszych rozmiarów niż Tatry Wysokie. <clears throat> A pod Zakopanem jakie robi wrażenie wyniosłej ściany skalnej i góry. Siano zapakowane, przygotowane do transportu. Tak zabezpieczone będzie mogło spokojnie, wysuszone zresztą będzie mogło spokojnie sobie leżakować i do zimy wytrzyma. No i zimę również. No kurczę, powiem wam, myślałem, że żmija, ale nie. Powiem wam, że No, te Tatry, jeżeli się tam przebywa w tych Tatrach, to robią niesamowite wrażenie, ale okazuje się, że można też czasem wybrać szlaki, które wbrew pozorom wydają się nudne, nieciekawe, no i dla kogoś bezsensowne. To ja cały czas jestem zaskakiwany tymi szlakami, które teraz w ostatnim czasie wybieram, na które no najprawdopodobniej na 1000 osób może jedna by się zdecydowała albo dwie. Ale okazuje się, że te decyzje no, były trafne i warto było tutaj, kurczę, się wybrać na tą drogę wokół Tatr rowerową, bo te widoki, które mam teraz przed sobą, no, robią wrażenie. Tutaj z kolei mamy <clears throat> niedawno skoszoną trawę, łąkę. Siano suszy się w taki oto sposób. No, okazuje się, że już coraz mniej jest praktykowane suszenie tego siana na tych drewnianych takich palach. One się fachowo jakoś nazywają po góralsku. Może ktoś pamięta, to poprosiłbym o komentarz pod filmem, jak się nazywają te takie pale, na które się <clears throat> nadziewa siano, żeby się szybciej suszyło na Podhalu. Ale zobaczcie, że no ja już mijam którąś z kolei wykoszoną łąkę i oni wcale nie grabią tego i nie ładują na te drewniane konstrukcje, tylko suszy się w taki oto sposób. Być może, że wiedzą, że w najbliższych dniach ta pogoda nie jest deszczowa i wiedzą, że to siano się szybko wysuszy w takim położeniu. Później tutaj wjeżdża ciągnik ze snopowiązałką, bierze na środek <clears throat> tą skoszoną trawę, no i robi takie snopki, jakie przed chwilą widzieliście właśnie w kadrze, które już były zwożone w doliny. Pojechały już tam do Stare Bystre miejscowości. O. I tak to właśnie wygląda na żywo. Się właśnie paczkuje siano na Podhalu w dzisiejszych czasach. Czyli widać, że ta nowoczesność też wkroczyła na Podhale, też wkroczyła tutaj na Podtatrze. To nie są te czasy jak kiedyś, że wychodziło na łąkę kilka osób, przeważnie była to rodzina, liczna rodzina i grabili to wszystko i robota była wykonywana od deski do deski ręcznie. No jeszcze tutaj jechali wozem zaprzęgniętym w konie i tak zwozili to siano w doliny. Dzisiaj każdy ma ciągnik, każdy ma, widzicie, takie snopowiązałki, paczkowarki na siano. I to wszystko się odbywa w zasadzie no bez jakiejś tam dużej fizycznej pracy, nie? Ciągniki często są klimatyzowane.
Więc w środku jest fajnie chłodno. Nie ma szklarni. Przemieściłem się kilkaset metrów w kierunku południowym. Stare Bystre coraz bardziej nam się odsłania w dolinie. No, trzeba powiedzieć, że jest to typowa podhalańska zabudowa. Oczywiście te stare domy już są powoli zabudowywane nowymi budynkami młodych rodzin, ale jeszcze miejscami te takie, zobaczcie, gospodarstwa, zagrody się uchowały, jak tutaj, nie? Jeszcze ten klimat za dawnych czasów gdzieś tam można spotkać pod Tatrami. No dobra, słuchajcie, dotarłem do kolejnego punktu. Chciałem zobaczyć, jak wygląda Sołtysi Bór na Podhalu dzisiaj. I dzisiaj wygląda on właśnie tak. Tak wygląda bór Sołtysi blisko miejscowości Stare Bystre. Zobaczcie, rozejrzyjcie się za mną, jaki gęsty bór rośnie. No, solidna powierzchnia drzew. <laughs> No właśnie, nie ma nic, same łąki zostały. No, najprawdopodobniej <clears throat> sołtys pobliskiej miejscowości, nie wiem której, miał tu kiedyś bór, dlatego nazywał się Sołtysi Bór, no bo tak pewnie przyjęła się nazwa od lokalsów, że a, panocku, jedź tam na Sołtysi Bór i tam coś tam, coś tam, nie? No ale jak widzicie, bór został doszczętnie wycięty i zastąpiły go łąki i pastwiska. O, proszę bardzo. Krowy się na mnie patrzą, co ja robię, że idę i mówię do siebie, nie? Albo do jakiejś czarnej skrzyneczki, którą trzymam w ręce. Przeżuwają. Większość się odwróciła plecami do słońca. No i mają rację, no po co mają się grzać? Droga prowadząca na łąkę. A obok drogi betonowej konstrukcji element, który miał służyć za budowę tego mostku nad rowem melioracyjnym. No, prawdopodobnie <clears throat> zostało po prostu zapotrzebowanie złożone na jedno przęsło za dużo i okazało się już niepotrzebne, nie? Wystarczyły powiedzmy raz, dwa czy cztery przęsła, a zostało zamówionych 5. Więc leży. Zobaczcie, że to przęsło już trochę tutaj leży, bo Miejscami już wychodzi ta konstrukcja stalowa wzmacniająca. Także to nie było wczoraj czy rok temu przywiezione, ale ślad czasu temu. Wystarczyły 4, a nie 5 przęsła. Może jak sobie kiedyś góral przypomni, że zostawił to przęsło, akurat potrzebne mu jest gdzieś tam wymienić, powiedzmy, na drodze dojazdowej do swojej posesji, to wtedy przyjedzie, zapakuje to na wóz i wykorzysta.